Cześć, nazywam się Łukasz Waligórski. Zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Cześć, dzięki, że oglądacie farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Przyznaję, że tym razem miałem wyjątkowo trudne zadanie, aby wybrać tylko 5 najciekawszych, najważniejszych i najpopularniejszych wydarzeń, newsów, jakie miały miejsce w minionym tygodniu, dlatego że wydarzyło się tego naprawdę dużo. Dlatego mam nadzieję, mimo wszystko, że udało mi się podołać temu zadaniu, aby się o tym przekonać. Musicie oczywiście obejrzeć farmaceutyczne podsumowanie tygodnia, do czego zapraszam. A zaczniemy od tematu wydarzenia newsa, który cieszył się w serwisie mgr.farm w minionym tygodniu największą popularnością. Tekst na ten temat przeczytało najwięcej osób, a jest to temat szczepionki, a dokładnie pozwu pewnej pacjentki przeciwko farmaceutce w sprawie szczepionki. Chodziło dokładnie o to, że pewna pacjentka kupiła w aptece dwie szczepionki dla swojego dziecka. Koszt tych szczepionek to było kilkaset złotych. Pacjentka tego samego dnia wróciła do domu i zostawiła te szczepionki w domu, w kuchni, na stole na noc. Rano, kiedy zadzwoniła do ośrodka zdrowia z pytaniem, kiedy może zaszczepić swoje dziecko, okazało się, że pielęgniarka odmówiła zaszczepienia dziecka tymi szczepionkami, stwierdząc, że nie nadają się one do użycia, dlatego że nie były przechowywane w lodówce. W rezultacie pacjentka postanowiła złożyć roszczenia wobec farmaceutki, która wydawała jej te szczepionki, twierdząc, że farmaceutka nie poinformowała jej o tym, jak powinny te szczepionki być przechowywane, że powinny one być trzymane w lodówce. Początkowo apteka chciała pójść na ugodę, chciała faktycznie oddać pacjentce te pieniądze, ale w zamian chciała odzyskać te szczepionki, na co z kolei pacjentka nie chciała się zgodzić. W rezultacie sprawa w pierwszej kolejności trafiła do Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej Śląskiej Izby Aptekarskiej. Ten ostatecznie sprawę umorzył, ale sprawa trafiła także do sądu, ponieważ pacjentka cały czas rościła sobie prawa do odszkodowania, do zwrotu pieniędzy właśnie za te szczepionki. Ostatecznie jednak sąd najpierw na początku roku odrzucił ten pozew pacjentki, twierdząc, że nie wykazała ona w wystarczający sposób, że farmaceutka nie poinformowała jej o tym, jak powinna być ta szczepionka przechowywana, dlatego że właśnie spór dotyczył tego jednego elementu, czy farmaceutka, wydając pacjentce szczepionki, poinformowała ją w prawidłowy sposób i jak te szczepionki powinny być prawidłowo przechowywane. Farmaceutka twierdziła, że to zrobiła, pacjentka twierdziła, że farmaceutka tego nie zrobiła. Sąd uznał, że pacjentka nie wykazała, że farmaceutka nie dopełniła swoich obowiązków. W rezultacie sprawa została oddalona i w październiku apelacja pacjentki w tej sprawie została odrzucona. W trakcie tej sprawy między innymi poproszono o opinię producentów tych dwóch szczepionek, które były przedmiotem całej sprawy. Ci producenci między innymi wydali oświadczenia, że tak naprawdę po tych kilku dniach, nawet kilku dniach, gdyby to było kilka dni nieprzechowywania tych szczepionek w lodówce, można było i tak te dzieci zaszczepić, można było im podać te szczepionki. Dlatego w sumie generalnie cały problem i cała afera powstała tak naprawdę po tym, jak to pielęgniarka tak naprawdę telefonicznie stwierdziła, że szczepionki nie nadają się do użycia, mimo że tak naprawdę można było dzieciom te szczepionki bez problemu podać. Drugim tematem, który w minionym tygodniu cieszył się zdecydowanie jedną z większych popularności w serwisie mgr.farm, przeczytało go mnóstwo osób, ale przede wszystkim pojawiło się pod tym artykułem, pod tym tematem sporo komentarzy, był temat e-recepty oczywiście. Ten temat rozgrzewa w środowisku farmaceutów już od ładnych kilku miesięcy i każdy artykuł, który pojawia się w serwisie mgr.farm na ten temat, cieszy się dużą czytelnością, można powiedzieć, dużą popularnością. Natomiast ten news jest szczególnie ciekawy, dlatego że wynika z niego, iż lekarze, szczególnie lekarze zrzeszeni w Porozumieniu Zielonogórskim, będą chcieli przedłużenia okresu obowiązkowego wejścia w życie e-recepty. Przypomnijmy, że dokładnie 8 stycznia, zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami, od 8 stycznia wszyscy lekarze w Polsce będą musieli wystawiać elektroniczne recepty. Nie będą mogli wystawiać recept papierowych z kilkoma wyjątkami tak naprawdę. No i okazuje się, że ten 8 stycznia, ten termin wyznaczony przez Ministerstwo Zdrowia dla lekarzy, wielu lekarzy okazuje się nieosiągalny. Między innymi lekarze i szefowie Porozumienia Zielonogórskiego apelują i alarmują, że wielu lekarzy nie będzie w stanie się przygotować do tego momentu, aby móc od 8 stycznia wystawiać elektroniczne recepty. Szefowie Porozumienia Zielonogórskiego, czyli Jacek Krajewski, prezes oraz wiceprezes Tomasz Zieliński, wyliczyli m.in., że jeżeli liczba lekarzy wystawiających e-recepty będzie przyrastać w takim samym tempie jak w ostatnich kilku miesiącach, kilku tygodniach, to do końca roku przygotowanych do wystawiania e-recepty będzie tylko 70% lekarzy. A to z kolei grozi całkiem sporym paraliżem, jeżeli chodzi o recepty wystawiane już po nowym roku, po 8 stycznia. Część lekarzy, starszych lekarzy między innymi zapowiada też, że jeżeli faktycznie od 8 stycznia będą musieli wystawiać elektroniczne recepty, to prawdopodobnie zamkną swoje działalności, przestaną prowadzić działalność leczniczą, dlatego że nie są w stanie albo nie chcą się po prostu do tych nowych przepisów przystosować i dostosować. Z kolei Naczelna Izba Lekarska już szuka pewnych luk w przepisach, między innymi zwracając uwagę na zapisy mówiące, kiedy lekarz będzie mógł wystawiać papierową receptę, szczególnie zwracając uwagę na zapisy dotyczące awarii systemu albo niepodłączenia się do tego systemu, albo braku łączności z systemem. No i zobaczymy tak naprawdę, w którą stronę dalej pójdą te dywagacje Naczelnej Izby Lekarskiej. Przypomnijmy, że od kilku miesięcy Narodowy Fundusz Zdrowia premiuje lekarzy, którzy podłączają się do systemu i wystawiają e-recepty. Jeżeli powyżej 80% recept danego lekarza są to elektroniczne recepty, taki lekarz jest premiowany troszkę wyższą stawką kapitacyjną, otrzymuje po prostu więcej pieniędzy za danego pacjenta. Natomiast farmaceuci z kolei zwracają uwagę, że te zachęty finansowe dla lekarzy owszem przekładają się na większą ilość recept elektronicznych, natomiast zupełnie nie przekładają się na ich jakość, dlatego że te recepty są z wieloma błędami, często tych recept nie idzie zrealizować w aptekach. W rezultacie często pacjenci po prostu odbijają się od aptek i muszą wracać do lekarzy po nową receptę, albo po prostu otrzymują leki bez zniżek pełnopłatnie. W ostatnich tygodniach dosyć sporo mówiło się o sprzedaży leków przez internet, sprzedaży wysyłkowej, szczególnie za pośrednictwem portalu aukcyjnego, portalu sprzedażowego Allegro. Otóż Allegro kilka tygodni temu poinformowało, że od 5 listopada sprzedaż leków na ich stronach, na stronach Allegro będzie mogła się odbywać wyłącznie przez apteki, apteki internetowe, które zostaną zweryfikowane, które prześlą odpowiednie dokumenty i informacje potwierdzające, że są prawdziwymi aptekami i że mają prawo do sprzedaży wysyłkowej produktów leczniczych. Okazuje się, że Mazowiecki Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny ostatnio analizował przepisy właśnie dotyczące tej wysyłkowej sprzedaży leków i funkcjonowania aptek internetowych i dopatrzył się w przepisach m.in. tego, że tak naprawdę apteki nie mogą korzystać z serwisu Allegro jako pośrednika w transakcji między pacjentem a właśnie apteką. Mazowiecki WIF przytoczył przepisy, z których wynika, że zamawianie leków w aptekach do sprzedaży wysyłkowej może odbywać się wyłącznie telefonicznie albo na miejscu w tych aptekach, albo za pomocą poczty elektronicznej, albo za pomocą formularza umieszczonego na stronie internetowej apteki. W rezultacie w tej liście enumeratywnie wymienionych sposobów, w jaki może być zawarta umowa między apteką a pacjentem, nie wskazano czegoś takiego jak serwis aukcyjny, serwis sprzedażowy, czyli cokolwiek innego, co można by dopasować do Allegro. Stąd też wniosek Mazowieckiego Wojewódzkiego Inspektora Farmaceutycznego jest taki, że zamówienie dokonywane za pośrednictwem strony allegro.pl nie spełnia warunków przewidzianych dla zamówienia produktu leczniczego. W rezultacie tak naprawdę korzystanie przez apteki z platformy Allegro jest nielegalne i niezgodne z przepisami. Jednocześnie Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w Warszawie zapowiedział, że będzie analizował właśnie te leki, które są sprzedawane na Allegro, będzie dociekał, jak te apteki prowadzą tą sprzedaż i będzie analizował każdorazowo indywidualnie tego typu przypadki, prawdopodobnie wydając jakieś konkretne decyzje administracyjne w tej sprawie.
Głośnym tematem w minionym tygodniu było opublikowanie informacji przez Naczelną Izbę Aptekarską na temat dwóch wyroków Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Te wyroki są o tyle ciekawe i o tyle ważne, że dotyczą one pewnego sporu, jaki trwa w środowisku farmaceutycznym, w środowisku aptekarskim już od 2017 roku, a dokładnie od momentu wejścia w życie tzw. Apteki dla aptekarza, czyli od czerwca 2017 roku. A spór ten dotyczy tego, czy zapisy apteki dla aptekarza, a więc te wszystkie ograniczenia dotyczące otwierania nowych aptek, ograniczenia osobowe, personalne, ograniczenia geograficzne, demograficzne, koncentracyjne, czy one dotyczą tylko nowych zezwoleń na nowe apteki, czy też dotyczą także sytuacji, kiedy zmieniane są zezwolenia aptek istniejących i stworzonych, powstałych jeszcze przed wejściem w życie właśnie tej ustawy w 2017 roku. Obecnie mamy, można powiedzieć, takie dwa obozy, które z jednej strony twierdzą, że nie, te przepisy apteki dla aptekarza nie dotyczą zmian zezwoleń, ale z drugiej strony mamy też podmioty, organizacje, które twierdzą, że tak, że jeżeli właściciel apteki zmienia zezwolenie dotyczące tej apteki, to musi spełniać ta zmiana wszystkie warunki wynikające właśnie z przepisów apteki dla aptekarza. W tym pierwszym obozie, który twierdzi, że do zezwoleń wydanych przed wejściem w życie ustawy te warunki, nowe ograniczenia się nie tyczą, należy między innymi Ministerstwo Zdrowia, które wydało w kwietniu tego roku taką właśnie interpretację. Ta interpretacja jest brana pod uwagę przez Wojewódzkie Sądy Administracyjne. Między innymi kilka miesięcy temu Wojewódzki Sąd Administracyjny w takiego typu sprawie wydał właśnie decyzję, wyrok potwierdzający taką tezę, taką interpretację. Z tą interpretacją zgadza się i zgodnie z tą interpretacją wydaje swoje interpretacje także między innymi Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w Poznaniu. Właśnie w minionym tygodniu opublikował kolejną taką interpretację potwierdzającą, że nie stosuje ten Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny do zmian zezwoleń wydanych przed 2017 roku wszystkich tych ograniczeń, które weszły w życie w czerwcu 2017 roku razem z apteką dla aptekarza. W obozie przeciwnym z kolei są organizacje takie jak ZAPPA, czyli Związek Aptekarzy Pracodawców Polskich Aptek, także oczywiście Naczelna Izba Aptekarska, ale i także Główny Inspektor Farmaceutyczny i między innymi właśnie Główny Inspektor Farmaceutyczny był ostatnio pozwany przez jednego z przedsiębiorców do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego właśnie w tej sprawie, w kwestii tego, że potwierdził, iż takie zmiany, jeżeli zachodzą w zezwoleniach, to muszą być zgodne z wymogami apteki dla aptekarza. I w tych dwóch sprawach, o których informowała Naczelna Izba Aptekarska w minionym tygodniu, wygranych przez Głównego Inspektora Farmaceutycznego, z kolei okazało się, że WSA, czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny, zastosował zupełnie inną interpretację przepisów niż tą, która między innymi była podstawą wyroku wcześniejszego w podobnej sytuacji. Tak więc póki co na etapie wojewódzkich sądów administracyjnych w tej kwestii, w kwestii tego sporu między poszczególnymi grupami na rynku aptecznym zapadają różne wyroki, istnieją różne interpretacje różnych osób, prawników, także Ministerstwa Zdrowia w tej sprawie. I tak naprawdę trudno rozstrzygnąć, kto w tej sytuacji ma rację. I wszyscy tak naprawdę czekają, aż w tej sprawie wypowie się Naczelny Sąd Administracyjny, dlatego że jako sąd najwyższej, można powiedzieć, instancji, jeżeli chodzi o sprawy administracyjne, może faktycznie wydać jakąś decyzję, wyrok, który będzie podstawą dalszej linii orzeczniczej i w tej sprawie po prostu rozstrzygnie ten spór i będzie konsekwentnie ta interpretacja realizowana przez wszystkie wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne w Polsce. A na koniec temat troszkę lżejszy, można powiedzieć lifestyle'owy, dlatego że dotyczy pewnego programu w telewizji TVN Style. Otóż od października w tej telewizji emitowany jest program pod tytułem Dieta albo Cud. Tam pojawiają się dwie bohaterki i jedna z nich przez producentów programu podpisywana jest jako farmaceutka. Już w październiku nasza redakcja zaczęła otrzymywać listy od czytelników, którzy zwracali, że tak naprawdę ta pani, która podpisywana jest w programie jako farmaceutka, farmaceutką nie jest, dlatego że mimo iż pracuje w aptece, to nie figuruje w Centralnym Rejestrze Farmaceutów RP. A to oznacza, że farmaceutką nie jest albo że jest techniczką farmaceutyczną i podpisuje się jako farmaceutka. W tej sprawie wysłaliśmy w połowie października list do telewizji TVN, niestety nie doczekaliśmy się odpowiedzi. No a kilka dni temu list do redaktor naczelnej TVN Style wysłał Tomasz Leleno, rzecznik prasowy Naczelnej Izby Aptekarskiej, między innymi zwracając uwagę na to, że faktycznie pani, która podaje się za farmaceutkę w programie TVN Style, nie figuruje w Centralnym Rejestrze Farmaceutów, a prawo do posługiwania się tytułem farmaceuty tak naprawdę mają tylko osoby, które ukończyły wyższe studia farmaceutyczne 5,5-letnie, które posiadają prawo wykonywania zawodu i faktycznie są farmaceutami. Sprawa częściowo już się wyjaśniła, dlatego że po tym zamieszaniu, które pojawiło się kilka dni temu, kiedy Naczelna Izba Aptekarska wysłała swój list do producentów TVN Style, ta pani, która nazywa się Kinga Zawodnik, opublikowała na swoim koncie na Facebooku taką informację, z której jasno wynika, że jest techniczką farmaceutyczną. Natomiast telewizja TVN Style Póki co jeszcze się do tej sprawy nie odniosła, natomiast sprawa ta nabrała trochę większego rozgłosu. Napisało o tym kilka portali plotkarskich, ale także można przeczytać na ten temat spory artykuł w Wirtualnej Polsce. Sprawa to oczywiście nie jest jakaś szczególnie ważna, istotna, natomiast jest to sprawa, na którą faktycznie możemy wpływać, którą możemy śledzić i możemy edukować także dziennikarzy i osoby, które nie są z branży i które niekoniecznie rozróżniają tak naprawdę, kto pracuje w aptece, kto jest farmaceutą, kto jest technikiem farmaceutycznym. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam oczywiście za tydzień, ale przede wszystkim zapraszam do czytania serwisu mgr.farm na bieżąco. Tak jak wspominałem na początku, tych wydarzeń, ciekawych tematów, które pojawiły się w minionym tygodniu, było znacznie więcej. Nie o wszystkich byłem w stanie opowiedzieć w tym krótkim, pięciotematowym formacie farmaceutycznego podsumowania tygodnia, dlatego zachęcam do wrócenia do tych tematów w serwisie mgr.farm. Czekają one tam na Was. Zapraszam. Zapraszam i zachęcam także do prenumeraty magazynu mgr.farm, dwumiesięcznika największego w Polsce, w którym na pewno znajdziecie coś dla siebie, a za jego prenumeratę otrzymacie aż 12 punktów edukacyjnych. Zapraszam, polecam, no i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia.